Idziemy, specjalnie dla was idziemy w minus pięćset na...
Idziemy. Tak, jesteśmy w najbardziej industrialnej okolicy Gdańska. Możesz pokazać.
I robimy to specjalnie dla was.
Tak, zapłaciliśmy za wjazd specjalny dla was.
Tak, żeby pokazać Szlamfest, konsolę i inne rzeczy.
Nie chciało nam się przyjść. Szlamfest. Tak.
Powinniście to docenić co najmniej dwustoma subskrypcjami.
I zimno.
Jak nie będzie trzysta subskrypcji do jutra, kasujemy kanał.
O kurwa, nie będę tego komentować.
Jak się czujesz, idąc na Szlam Festival?
Dobrze, mam wolne.
Myślisz, że co będzie?
Myślę, że będzie dużo szlamu. Może śmierdzieć.
A turniej? Turniej Sensibla?
A, właśnie, turniej za, za trzy minuty.
Właśnie, o której jest?
<laughs> I trzeba się zarejestrować piętnaście minut wcześniej.
Okej. A, a na przykład jakbym chciał w Komodorku wymienić obudowę na jakąś taką fancy, fajną, to dałoby radę zrobić?
Oczywiście, że dałoby radę. My generalnie właśnie po to, to właśnie tutaj jest pokazane przede wszystkim nie po to, żeby to sprzedać, tylko po to, żeby się zareklamować i zachęcić do tego, żeby zlecać nam własne projekty, tak, i jakieś własne wizje co do tego, jak komputer miałby wyglądać. Jesteśmy otwarci na wszystko i robimy, tak jak mówię, nie tylko modyfikacje techniczne, które robi Sebastian. Jesteśmy w stanie zrobić e, też wizualnie, mam nadzieję, wszystko, co klienci sobie życzą. W tej chwili jestem w trakcie robienia repliki Golden Edition Commodore sześćdziesiąt cztery, więc naprawdę no można zrobić.
O, o proszę. Czyli, czyli polecieliście, można powiedzieć, z tematem i wy, super sprawa, świetnie, bo tam widziałem przezroczyste Commodore, to jest, o ile wiem, ta obudowa, yy, to, to nie jest samo, yy, samoróbka.
Tak.
To jest ta ku...
Nie, nie, to było robione na oryginalnych tłoczniach.
No właśnie, tak, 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 ta akcja, co była.
Tak, tam było pięćset egzemplarzy chyba wypuszczonych. Sebastian gdzieś to zakupił, ale to już byś musiał zapytać jego konkretnie, gdzie on to nabył.
Mhm.
Nie, to nie było robione.
Czyli można powiedzieć, że jakby się do was zgłosić, to kompleksowe usługi od elektroniki po wygląd, wszystko, czyli tylko zgłaszać się i pytać.
Absolutnie tak. Możemy, mo- tak, możemy modyfikować go elektronicznie, możemy go modyfikować wizualnie, co chcesz.
Niedługo się pojawi taki nasz, no może pokazowy wyrób, nie mogę mówić na razie dla kogo, ale komputer będzie miał wzmacniacz lampowy stereo, Mixida i normalnie będzie, troszeczkę będzie przypominał tego czerwonego. No i to ma być jakby takie zwieńczenie wszystkich różnych przeróbek, łącznie z tym, że teraz staramy się doprowadzić do takiej sytuacji, że będzie można przełączać wbudowane kickstary za pomocą diody, że jak ktoś ma stan idealny i nie chciałby tego komputera tam jakoś psuć, robić wyłączniki czy coś takiego, to będzie naciskał po prostu na diodę i nią będzie kernele przełączał.
No.
Chciałbym ten ring wejść. Kurde, może można zapłacić i wejść.
Może można po prostu wejść, tylko zapytać kogoś z obsługi.
Oh shit, don't you quit, let me see you work it, bitch.
Wrestlingu, troszkę tam sobie jakieś żarciki e, tam podrzucali na boku, e, no ale tak raczej w takiej sympatycznej atmosferze, nie żeby z tego się jakby na śmierć tam pokpiewać, tylko takie koleżeńskie przekomarzanie. Natomiast e, ci moi znajomi, którzy nie za bardzo lubili wrestling, ale jednak zdecydowali się, że wiadomo, a to dla znajomego sobie pójdę, byli naprawdę w szoku, jak mogą się dobrze bawić, ponieważ e, sporo osób właśnie, czy nawet e, moja lepsza połowa, także myślała, że tylko będzie oglądać przez parę godzin, kolesie się tam naparzają po mordach, jak to ujęła. E, a kiedy właśnie tam już pojawiła się na arenie i zobaczyła te wszystkie, e, wszystkie rzeczy, które jakby dzieją się wokół ringu, czyli właśnie reakcje publiczności, e, grę zawodników razem z
O, ale ta gra jest ciężka, ale fajna.
Fajna, nie?
Bardzo fajna gra.
Ale nie jest ciężka, jak strzelisz na początku, to...
A, już jestem dalej niż ty.
Przecież to jest pierwszy etap.
A ile ty przyszedłeś?
Pięć albo sześć.
Tak?
Najgorsze te, co do rąk lecą.
Właśnie mamy małą przerwę na piwko.
Jesteśmy po dwóch zawodach. A mi <laughs> River Raid nie do końca poszedł.
Z-, Kamil za-, y, zapewnił sobie ostatnie miejsce w River Raid'zie.
W zasadzie chyba...
Jeśli chodzi o Sega Rally, y, walczymy oboje o ostatnie miejsce, w zasadzie nie wiadomo.
No, myśmy chyba zero przecinek dwie sekundy różnicy. W zasadzie...
Więc...
Ale nie byliśmy ostatni.
Więc można powiedzieć, odwróć tabelę, prawiczki na czele. Został nam jeszcze Sensible Soccer.
No, więc że będzie gorzej pewnie.
Spoko. I co, jak ci się podoba imprezka?
O kurde. Dobre piwo. Dobrze, dobrze, dobrze. Dużo wspaniałości ludzi. Fajnie, fajnie, fajnie.
Fajnie, nie? Fajnie, strasznie fajnie.
Dużo sprzętu fajnego. Nie wiem, to pierwszy raz nagrywam... A, nie, już byliśmy, nagrywaliśmy.
Y, z ciekawostek, y, po sali krząta się y, legenda polskiej game devowej indie sceny, czyli Sos Sosowski.
Sos, sos, sos. Będziemy starali się z nim zagadać.
Chyba, chyba spróbuję go przytulić podobnie jak na Pixel Heaven w zeszłym roku.
A, ty już go poznałeś.
No poznałem, poznałem.
No, to może, może, może ci zapamiętał. Na sto procent.
Myślę, że, że na sto procent tak.
Toż wtedy...
I bardzo fajnie, sporo komputerków, znaczy sporo, no nie jest to Pixel Heaven, no wiadomo, jest to mniejsza lokalna impreza, bardzo fajnie można pograć.
Masz jakiś problem z tym, mi się czoło rusza.
Wiem, nie wiem czy tak, tak będzie, czy nie, nie ruszaj się za bardzo.
Mam nadzieję, że nie.
I słuchajcie, no wasze zdrowie.
Salut! Gdzie jest sos?
Sebastian, dawaj! Dawaj!
Niesportowo, na nogi.
Duże brawo! Brawo! A teraz gramy
Pod Gdańskim Domem Technika zebrały się tłumy ludzi. Wszyscy skandują Cybermachina. Ale czym jest Cybermachina? Cybermachina to sieć lokali rozrywkowo-gastronomicznych, słynnych z takich rozrywek jak piwo, gry planszowe, piwo, konsole, piwo. Gdańsk jest kolejnym z miast, w których otwierany jest ten lokal. Sprawdźmy. No i kochani, tak się przedstawiała nasza sobota. Jeśli chodzi o Szlamfest, mnie zauroczyła kameralność imprezy. Była to impreza zdecydowanie mniejsza i o odrobinę innej tematyce niż taki Pixel Heaven. Nie trzeba było się przeciskać pomiędzy tłumami ludzi. Był czas, żeby porozmawiać z organizatorami. Dlatego liczę na następne edycje tej imprezy, ale nie rozrastajcie się. Pozostańcie tacy nieduzi. Przy okazji było bardzo dużo innych atrakcji, prelekcje, wrestling, na który niestety nie mogliśmy być. Można było w barze kupić piwo. Na plus zasługuje rozgrywanie turnieju Sensible Soccer na rzutniku oraz mikrofon. Tak, gracze turniejowi byli wyczytywani przez mikrofon. Tak, Pixel Heaven patrzy na was. Uczcie się. Co do Cybermachiny zaś, jak widzieliście na filmiku, wpadliśmy tam jak burza i wypadliśmy jak burza. Spodziewałem się tego, że będą takie tłumy, że nie, nie będziemy mogli się zbytnio dobić do żadnego sprzętu. Co mogę powiedzieć? Wystrój całkiem ciekawy. Naliczyłem tam sześć siedem stanowisk. Na pewno było Nintendo sześćdziesiąt cztery, na pewno był Pegasus, yy, na pewno był automat z Pac-Manem, jakaś nowsza konsola P S cztery albo Xbox One. Na telewizorach można oglądać było mecze prawdopodobnie LoL'a albo jakiejś innej moby. Może Dota.
I to tyle. Trochę się rozczarowałem, jest to odrobinę za mało moim zdaniem. Jak słyszałem, jak to wygląda w innych miastach, to są to lokale zdecydowanie większe. Jednak już zapowiedzieli, że otworzą dodatkową salę piętnaście metrów kwadratowych, około dziesięć dodatkowych stanowisk. I tak naprawdę wtedy zrobimy prawdziwe, prawdziwą relację z otwarcia Cybermachiny, bo teraz jest to, jest to trochę za mało. Mimo wszystko bardzo fajnie, że jest takie miejsce w Gdańsku, bo w Trójmieście jest wyjątkowa posłucha, z tego co kojarzę, poza jakimiś małymi lokalami, gdzie jakaś konsola się wala, to jeszcze jest Pad Bar w Gdyni i, i tyle. Dziękuję kochani za oglądanie nas i już standardowo zachęcam do subskrybowania, lajkowania i piszcie w komentarzach, co było fajne, co było niefajne. Była to nasza pierwsza wideorelacja. Ja uważam, że wyszła całkiem nieźle. Jeśli się nie zgadzacie, piszcie albo nie piszcie. Jeśli się zgadzacie, tym bardziej piszcie. Cześć!